Witajcie drodzy widzowie w kolejnym vlogu w sobotę 15 czerwca z działeczki z pszenicą u majsterka. Tą pszenicę, którą widzicie, jest to odmiana Willem. SU Willem. Przyjechałem tutaj skończyć wyrywanie żyta, gdyż popełniliśmy błąd i tu pokażę Wam za chwilę, tylko chciałem zrobić sobie zbliżenie na gniazdo z bocianem. Tu mamy na miedzy gniazdo z bocianem i tak z szosy jak jeżdżę ze 100 metrów widzę, jakby coś patyk był czy coś od dłuższego czasu i wczoraj przejeżdżając znowu zwracałem na to uwagę. Myślałem, że to jest patyk, a jednak nie myliłem się. Bardzo późno jaja zostały zniesione przez parę bocianów i jeszcze wysiadują. Nie wiem, czy to nie jest zbyt późno, czy te bocianki, jeżeli się wyklują, będą w stanie na tyle odrosnąć, aby jesienią odlecieć, wrócić z parą dorosłych bocianów na okres zimy do ciepłych krajów. O właśnie, to jest ta pszenica. Słuchajcie, tutaj powyrywałem już w końcu wszystko żyto. Także teraz wracam na gospodarstwo i być może zobaczymy się jeszcze w kolejnych ujęciach w dzisiejszym dniu. Odpowietrzyć musimy hamulce. Układ hamulcowy jest zapowietrzony. Nie mam hamulców.
Jest tak, tu brakuje ci śruby.
Co? A, o widzisz.
No i ten napinacz jest lichy. Ten klocek.
Nowy, tak? Obracamy go na drugą stronę.
Znaczy nie, że nowy, tylko po prostu musi być.
Nie, bo on już jest zjechany, już tu po śrubie widzę chodzi.
No.
Muszę sobie dorobić nowy.
No.
No to takie kosmetyczne sprawy, ale to trzeba na spokojnie.
No i to fajne.
Tak, ty masz tamto, nie?
Tu byś musiał pomyśleć nad prowadnicą.
Ale jakoś inaczej zamontować, nie na tym.
Do tego.
Tu sobie coś zrobię, tak jest.
Bo to i tak chodzi w tym, nie?
Coś będę musiał wymyślić, bo ty łańcuchem lubisz szarpać.
No teraz już mniej, ale te to jechałaś po tym, tu, nie?
A u majsterka jest, to teraz nie zobaczymy.
No ja tu mam zdjęte korytko.
Ma taką prowadnicę zrobioną z...
Tu jest. Tam leży na cepach. No to widać.
No, dobra. I to akurat można by było zrobić. Tutaj wszędzie pasy mam.
A ten płyn jak wlałeś, tam jest go coś?
Łańcuchę. To ja.
Pełny? To trzeba ten odkręcić tu.
No to spróbujemy.
Napompować i ten, bez wężyka.
No. Tak. No i tak tutaj, słuchajcie.
Tu jest obsmykana śruba.
Ale to byś musiał wziąć taki, wiesz, jaki ten może... Najpierw trzeba spróbować odkręcić. Ja zajdę do majsterka. La, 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 la. Najpierw trzeba spróbować właśnie odkręcić. Abyś nie utrącił, nie? Abyś tego nie utrącił. Siś ręką.
No musisz tylko ten. Później się to zdejmie. Dziesiątka nabiłem, a jest jedenastka.
Aha.
Klucz.
Dobra. To będę te...
Chyba że ja mam pompować, a ty chcesz.
No to dobra. To idź. Zobacz.
Później on się zdejmie, nie?
Dobra, dobra.
Bo to na jedenastkę klucz one mają.
No.
Na bieżniku jest korek.
Dobra, dobra.
To jest do headeru, nie wiem czemu tak.
Czyli ten pedał ode mnie, tak? Tu chodził.
No.
Prawy pedał, tak?
No. No upuść tam coś.
Wpadł ci, czy on jest wpadnięty?
Jest, a leci coś?
No, poleciał płyn.
Dobra, to zakręć.
No mam.
Dobra, pompuję.
Zobaczymy, co tu jest grane. Tu sobie przysłonię, słuchajcie, pas. Bo jak pryśnie, żeby mi tu na pas nie leciało.
No, odkręć.
Już, zaczekaj, ja na pas muszę szmatę położyć. O. No uważaj. Wpada ci coś?
Nie.
Nie? To co tu jest? Ale płyn leci, no.
No to zakręć.
No.
Masz?
No mam. O, teraz rośnie.
No.
Nie ma, żeby było ciśnienie, tylko tam wiesz. A trochę pedał ci staje?
Nie.
Nic. No to podpompuj mu. No ale idzie teraz do góry fest.
No teraz rośnie. Dobra, zakręć.
Odkręcam.
No.
O, teraz już poszło powietrze. Teraz poszło powietrze, dobra. Wpadł ci czy nie?
Nie. Zakręć.
No, mam.
Dobra.
No, odkręć.
O! Jaki syf.
Zakręć.
Dobra.
Masz?
Tak?
Odkręć.
O, teraz dopiero się odpowietrza. Jak?
No zakręć.
Dobra.
Masz?
Zakręcony mam. No, zobaczcie. Rozpadało się.
Ostatni raz. No odkręć. I zakręci ci.
Dobra, zaczekaj. O!
Leciało powietrze czy nie?
No, jest spienione. Teraz jeszcze raz.
No to zakręć.
Mam.
No.
Uważaj. Ła. Czekaj. Dobra.
Masz?
No.
Ale mi ten wleciał.
Co?
Szerszeń wleciał.
Do ciebie?
No już nie ma go. No już koniec?
Co?
Już nie odkręcasz, nie?
No jeszcze mogę raz odkręcić.
To odkręć ostatni raz.
Dobra. Czekaj, bo mi klucze spadły. Klucze mi spadły.
Ten co założyłem?
Nie, nie, no, ja już tam mam inny klucz. Czekaj. Wpadł.
No patrz.
Trzymaj, dokręcę. Teraz już nie było nic.
No.
Dobra, przeskoczył ją.
Jest?
Git. Ładnie pracuje, zobaczcie. Nie wiem, czy to...
Dobra, to tam, to będzie.
O.
Pompki są już wiesz. Na dwa razy ci będzie hamował.
Teraz elegancko, za pierwszym razem żyletka.
Za trzecim razem jest żyleta.
Tak?
No.
Ale, no dobra, opuściłeś.
No.
No i weź wciśnij. Przecież do dęba idzie. Tłoczki.
Ale pedał jest miękki.
Ale może hamulce hamują.
No to zobacz, to jest z drugiej strony. Tam jedenastka.
Idę drugą stroną. Buonasera, Buonasera, señorita Blacymienko. Ti da ti da ti da da da. Da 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 da. Ti da ti da di da da da. Di da di da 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 da. Di da di da di da da da. Tu mówisz co? 11?
No to jest 11 klucz.
Masz już?
Nie no, pompować?
No.
No dobra. Zobacz, czy w ogóle coś to reaguje.
Troszkę poszedł.
To zakręć. To muszę tak samo robić jak tam.
Ale zaczekaj. No płyn leci. Zaczekaj jeszcze. Dobra.
Mogę?
Możesz.
No. Dobra, zakręć, bo wpadł.
Tak?
No.
Dobra. Mam.
No.
Wpadł?
No. A leci coś?
No jak nie?
Znaczy powietrze?
Nie.
No bo ten reaguje szybciej już.
No bo tu nie ma takiego. Tam to szlam szedł.
No.
Spieniło się. Dobra, weź jeszcze.
No. Odkręć.
A teraz widzisz, syf leci.
No.
Wpadł?
No wpadł.
A weź zobacz, ile płynu jest w zbiorniczku. Żeby się znowu nie zapowietrzyło, bo sprawdź płyn. Może płynu już nie będzie zaraz.
Kurde, mało.
No to dolej.
A mamy?
No jak, tam jest.
Mogę puścić pedał?
No możesz, tylko żeby tam nie było odkryte. Bo jak płynu będzie, tam powietrze złapie od zbiorniczka, no to znowu się zapowietrzy.
To nie robi tu.
Nie?
Nie, no przecież kurde się od powietrza to się dolewa, to tu nie ten, to tam nie można.
No ale jak nie będziesz miał płynu, to powietrze łapie układ.
No.
Co ty gadasz, głupoty?
Nie no to ja wiem, ale zakręcone nie musi być.
Płyn musi być, nie może być pusty zbiornik.
To tak, to się zgadza. Ja myślałem, że zakręcone musi.
No. A co to ma wspólnego?
No uważaj.
No pompuj, majster. A będzie żyleta. Zaraz będzie żyleta. O! O! Teraz poszło powietrze. Wpadł? Trzymaj.
Dobra, dokręcone. Możesz puścić. Dobra, gra. Możesz wychodzić z kombajnu. Dobra, słuchajcie.
Wjeżdżaj, bo się woda do zbiornika.
Trzymaj.
Wjeżdżamy. To... Daj do tyłu! Kasę zabierz. Możesz obroty zmniejszyć? O. Będzie wolniej? Tak, dawaj pomału. Tu trochę. Prostuj. A dobrze. Dobrze je.
Daj kierunek! Tu! Kierunek daj! No i no załącz któryś. Czy działa w ogóle jakiś? Raczej nie, ale... Czekaj, idę zobaczyć. No idę zobaczę. No to prawy działa. No jest, z przodu. No weź lewy. No co, coś tam świeci. No dlatego kontrolka nie pali. No. Nie łączy ten chyba. O, teraz działa. No. Dobra. No jest, teraz jest elegancko. Dobra. Co? No, no. Teraz jest. No, dobra. Zatrzymuję nagranie. No jest.
Zobaczcie. Pszeniczka pierwszy sort. Tutaj już taki syf kurz. Odsiewamy to. Nic tu na dłoni nie chodzi. Teraz jest już ciemno. Tak, drodzy widzowie, po obiedzie chmurki na niebie. Przed chwilą jakieś kropelki deszczu spadły. Tak wygląda, jakby miało popadać, ale dosyć silny wiatr dzisiaj wieje, także czy to popada, czy nie. Dosyć silny wiatr wieje, także nie wiadomo, czy coś z tego deszczu będzie.
Przedwczoraj dostaliśmy 5-6 litrów. Wczoraj nie padało, no dzisiaj jest pochmurzone, może dopada coś jeszcze. A my teraz, słuchajcie, robimy porządek w silosie, tam trochę w tym przedłużonym rękawie, gdzie żmijka wchodzi w podłogę. Jest ze dwie łopaty ziarna, trzeba to odkurzaczem wyciągnąć, bo tego się wymieść nie da. No i majsterek siedzi w silosie, teraz odkurza. Silos, słuchajcie. Słuchajcie, to jest ten silos, w którym była pszenica, gdzie w jednym ze skupów, do którego odwoziłem pszenicę, do którego odwoziłem zboża, nie będę wymieniał nazwy. Kto śledzi, to się domyśli, o który skup zboża w mojej okolicy chodzi. Jest to właśnie ten silos, w którym laborantka znalazła jednego wołka. Kiedyś, gdy sprzedawałem ostatnią przyczepę z tego silosu, pojechało to w inne miejsce, do Roli, do Człuchowa i tam żadnych szkodników, ani wołków, ani prosików, ani rozpruszka w pszenicy nie było, chociaż było to sprzątane już, wymiatane z podłogi, także jeżeli poprzednia laborantka znalazła jednego wołka, wskazywało na to, że w ostatniej przyczepie tych wołków będą tysiące, a tak się nie stało. No i teraz tutaj już pierwszego odkurzacza wysypałem pszenicę, pomimo tego, że to zboże już tu leży od sprzedaży drugi miesiąc, żadnych szkodników w dalszym ciągu nie ma. No, to już zaczyna kropić, słuchajcie. Muszę majster wysypać. Popuść. Czekaj. Muszę wysypać. Opa!
Szereg wyczyszczony. O! Pół wiadra pszenicy ładnej. Zero śladu robaka. Nawet jakby były rozkruszki, słuchajcie, to tutaj powinno mi to wszystko się roić teraz, ale nic tu nie ma. Także dzisiaj może mogę potwierdzić to, że zostałem oszukany. No i przez chwilę się puścił deszcz mocniej. Przeleciało, ale coś tam na horyzoncie większego według radaru za 40 minut.
Patrzę te robaki to jak jeszcze czuć środek od tego gazu Gamon.
To ja już pokazałem, kurz, nic tu nie ma. Nie ma, to był podrzucony robak, albo specjalnie, albo niespecjalnie brała próbę
Była tak z... Nie. Mówiłeś, że brała z tamtego dziadostwa.
z ich zboża. Może to było ta ukraińska pszenica i z tego. A ja, mój błąd był taki, ja już tam spuściłem chyba bezpiecznie. Mój błąd był taki, że nie zażądałem wzięcia drugi raz próby. Teraz już tak się nie zrobię i ty też się nie daj w chuja zrobić. Jeżeli woziłeś, nawet jeżeli pierwszy raz wykryja,
Ale później do roli przecież 30 ton poszło.
to ja już to w filmie mówiłem, to przypominam tylko o tym. Mówiłem wtedy. Ale woziłeś, tam nie było, później był. Trzeba było zjechać jeszcze raz próbę.
A jak nie, to do widzenia.
A jak nie, to do widzenia, jak jesteś pewny. A jeżeli pierwszy raz wieziesz, pierwszy raz ci wykryła robaki w nowej, gdzieś z nowego magazynu, to mimo to jeszcze raz. Bo jak tak się stało, to co? To tak się może stać nie jednemu, tak?
Mhm.
Bo ja nie wiem na 100%, czy to celowo mi wsadziła robaka, czy może z tej próby, bo słuchajcie, była ta sprawa tego rodzaju, że przede mną była brana próba z magazynu, było na zewnątrz zabierane. Z tych magazynów, do których wiozłem pszenicę, Na wadze stał ciągnik z dużą przyczepą, kontenerem i od niego była próba brana i po nim zaraz ja wjeżdżałem.
No. Mama dzwoniła do ciebie?
Albo to się tam za... Tak, na obiad.
To jedzie.
Dobra. Zamykamy majster i...
Jeszcze jeden silos, nie?
No.
Po obiedzie.
Dobra. Jedziemy, słuchajcie, na obiad.
Wiesz ten rower?
Mogę jechać rowerem. Dobra. Jedziemy na obiadek, także trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka.